Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Przemek, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Redstone Nie Gryzie, w której tu przedstawiam wam różne ciekawe mechanizmy związane z Redstone'em. I dzisiaj zajmiemy się czymś, e, co opracowałem na potrzeby mojej mapki Escape i o czym mówiłem w odcinku osiemnastym z serii Tworzymy mapkę Escape, z tego co pamiętam przynajmniej. E, a mianowicie są to ruchome piaski. Tak, ruchome piaski, które były mi potrzebne do dżungli. E, I dlaczego w ogóle postanowiłem zrobić własną wersję? Bo sprawdzałem w internecie, jest całkiem sporo różnych ciekawych e, wersji. Ale niestety żadna nie przypadła mi za bardzo do gustu, ponieważ większość z nich wykorzystywała dużą ilość spawnerów albo command bloków e, i bawiła się spadającym piaskiem, który e, imitował podłogę i w momencie, kiedy na niego nadeszliśmy, wtedy spadaliśmy w dół do pajęczyn i ginęliśmy. A nie o to mi chodzi, bo nie chcę jeszcze bardziej obciążać mapy, dodawać jeszcze większej ilości command bloków. Dlatego stwierdziłem, że zrobię własną wersję, która będzie tak bardzo oszczędna, jak się tylko da w te command bloki, zegary i tak dalej. Dobrze, więc znajdujemy się teraz na wersji Minecrafta jeden kropka siedem kropka cztery. Jest to ważne, ponieważ niektóre mechanizmy mogą nie działać na kolejnych wersjach. Eee, myślę jednak, że ten powinien działać, ponieważ większej filozofii tutaj nie ma, jest to praktycznie jedna komenda. Eee, no i dosyć prosty system, o którym zaraz wam więcej opowiem, dokładnie w jaki sposób to działa. Ale najpierw myślę, że zaprezentuję wam, o co tak tutaj naprawdę chodzi. E, także włączyłem teraz Game Mode Survival, dlatego że chcę pokazać, w jaki sposób to zabija, że otrzymuje się obrażenia, ale tak naprawdę powinno się z tego korzystać jedynie na Game Mode Adventure, ponieważ na Survival piasek możemy zniszczyć, a co za tym idzie wydostać się z tej śmiercionośnej pułapki, dlatego jest to dobre na mapę Escape, yy, ale na czas jakby przechodzenia przez te piaski należy włączyć Adventure. Ja jednak proponuję, żeby cały czas na mapie był Adventure, bo tak jest po prostu prościej. Także taka mała uwaga, jeśli ktoś chciałby tam właśnie montować, no to e, Adventure, tryb Adventure proponuję. E, dobra, więc przejdźmy do dzieła. Wskoczmy sobie tutaj i zobaczmy, jak to działa. Jak widzicie, piasek zaczyna nas powoli wciągać. Nasza głowa chowa się pod piaskiem i zaczynamy obrywać dosyć mocno. Jak widać, życie schodzi nam szybciutko. Nie jesteśmy w stanie nic zrobić. I umieramy. I właściwie w jaki sposób to działa? Zapytacie. Już tłumaczę. E, tutaj mam taki schemat pokazujący, jak to ma wyglądać. E, otóż tutaj mamy komendę. Komendę, która przeteleportuje mnie e, relatywnie o zero przecinek jeden w dół. E, zero przecinek jeden klocka, czyli jedną dziesiątą klocka tylko w dół. A zobaczycie, co się zaraz stanie.
Jak widzieliście, przeleciałem przez cały klocek, a to dlatego, że jeśli wpadniemy już do jakiegoś klocka, nawet odrobinkę, to zaczynamy spadać od razu w dół. E, nie może to być jednak chyba wartość mniejsza niż właśnie zero przecinek jeden. Z tego co testowałem już przy zero, tam chyba pół zaczynały się dziać e, dziwne rzeczy, a mianowicie coś takiego. Co w sumie też można jakoś wykorzystać na przykład do, nie wiem, imitowania trzęsienia ziemi. Problem jest taki, że nie mogę się teraz ruszyć, w ogóle jedynie podlecieć do góry, na przykład mogę spróbować. E, no ale zero przecinek jeden może być, wszystko jest ok. Chciałem to zrobić jak najmniejsze, żeby był jak najlepszy efekt, więc zero przecinek jeden bloka e, wyszło mi, że jest chyba najlepszą wartością. I tak jak widzicie, przepadamy przez e, cały blok. Jeśli jednak umieścić by w tym miejscu blok, na którym moglibyśmy stanąć, to zauważcie, że utkniemy głową w bloku. Nie będziemy się mogli teraz ruszać ani nic i będziemy otrzymywać obrażenia. Jednak nie o taki efekt mi chodzi. Chodziło mi bardziej o coś w stylu, że te piaski nas powoli wciągają, a nie, że spadamy jak do jakiejś przestrzeni, do jakiejś dziury, bo to można w inny sposób łatwo uzyskać. Dlatego dałem pod spodem pajęczynki. Pajęczynki, w które jeśli tylko wlecimy nogami, zaczynają nas zwalniać. Także wygląda to w ten sposób. Powoli zapadamy się w piasku, coraz głębiej, coraz głębiej, aż zaczynamy dostawać obrażenia. Z takiej pułapki nie ma już wtedy wyjścia. Tutaj pod spodem można dać jeszcze klocek, tak żeby kiedy nasze nogi dotkną już ziemi, głowa nadal była w tym bloku, a nie zaczęła spadać jeszcze niżej. E, także ten system wygląda właśnie w ten sposób. I jedyne co więcej tutaj trzeba dodać, e, oprócz właśnie takiej, e, takiej budowli, tak jak to widzicie tutaj, to jest command block, który będzie nas teleportował niżej. To jest cały system tak naprawdę. Jeden, jedyny command block. E, tutaj mamy zegar hopperowy z e, komparatorem skierowany w ten command block. Command block jest na samym środku e, tych piasków. E, I mamy tutaj następującą komendę. Tę komendę wrzucę wam do, e, do opisu tego filmu. I ogólnie ma ona za zadanie teleportować najbliższego gracza znajdującego się trzy klocki od tych koordynatów, w promieniu co najmniej trzech klocków, najwięcej trzech klocków od tych koordynatów, o relatywnie zero przecinek jeden w dół. E, tutaj próbowałem umieścić koordynaty relatywne względem tego command blocka, ale coś nie szło, coś się psuło cały czas, więc po prostu wpisałem koordynaty e, takie jak tutaj są. Jeśli jednak chcielibyście jakoś spróbować z tymi relatywnymi, to po prostu e, dajcie w tym miejscu sześć w górę klocków, sześć w górę klocków i w tym momencie wszystko powinno e, działać.
To są koordynaty, na których znajduje się command block, a teraz jesteśmy na poziomie, z tego co pamiętam, e, pięćdziesiąt jeden dokładnie, więc jest to sześć klocków wyżej. Dlaczego aż sześć, mimo że tak naprawdę tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć klocków od tego command blocka? Dlaczego on znajduje się w tym, a tak naprawdę chyba w tym miejscu, bo to jest liczone e, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt siedem, tak. Czyli dokładnie w tym miejscu. E, otóż chodzi tutaj o, e, o ten promień, o promień trzech klocków. E, jeśli umieścilibyśmy go niżej, na przykład tutaj, to mielibyśmy ten problem, że kiedy będziemy w pajęczynie, już będziemy w środku, e, tego piasku, to nadal bylibyśmy teleportowani w dół, a tego byśmy nie chcieli. Bo chodzi nam o to jedynie, żeby wejść jakby w te klocki i wciągnąć nas w dół. Wtedy już nie potrzebujemy kolejnych teleportowań coraz niżej, niżej, niżej. Dlatego jeśli ustawimy promień, to będzie on sięgał dokładnie do krawędzi, co prawda na wysokości głowy, ale będzie też sięgał, e, w dół, w dół do, e, do tego tylko bloku jakby poziomu podłogi, że tak powiem. Czyli też nie jest to, e, ani za głęboko, ani za wysoko. Także, e, łapie cały tutaj promień dookoła, nawet chyba w tym miejscu mnie, no właśnie, złapało, ale przeteleportowało mnie tylko raz. Jeśli jednak byłoby to niżej, mogłoby mnie teleportować cały czas. Także to widać, jeśli wejdziemy tu na środek, to teleportuje na raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I więcej chyba nie da rady, bo wyszliśmy teraz z zasięgu, ale i tak teleportuje nas kilka razy, mimo że to jest kawałek wyżej. A, ale i tak myślę, że to jest właśnie chyba najlepsze ustawienie, jeśli chodzi o taką wielkość. Jeśli chcecie jakiejś innej wielkości tych piasków, to po prostu potestujcie sobie z tą wysokością wyżej, niżej, jakkolwiek tam sobie chcecie. E, można też zawsze spróbować z, e, tym trikiem, który został wymyślony w sumie już nie pamiętam przez kogo, chyba przez Sedlinga? Może przez niego. E, a mianowicie tym, e, umieszczaniem sfery, ogromnej sfery bardzo wysoko, e, tak że jej powierzchnia jest płaska i w pewien sposób łapie cały ten obszar. E, można się z tym trochę pobawić, poczytać, o co dokładnie mi chodzi teraz. E, może kiedyś to wytłumaczę w którymś z odcinków, myślę, że, myślę, że tak. Także to było na tyle w sumie na ten mechanizm. Jest on bardzo prosty tak naprawdę, bo wykorzystuje jednego command blocka i prostą konstrukcję takich piasków. E, myślę, że, e, wam się przyda do tworzenia różnych właśnie map, tak jak ja. E, I to było chyba w sumie na tyle. Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeśli chcecie, możecie go ocenić łapką w górę, skomentować, dodać do ulubionych. Jeśli chcecie, możecie też zasubskrybować mój kanał, żeby być na bieżąco z publikowanymi przeze mnie materiałami. Dzięki za uwagę, ja nazywam się Przemek. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. No i cześć! Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.